Świetnie. Kolejna dobra ocena. Mama będzie ze mnie bardzo dumna. Ha! Zobacz na nią. Nie dość, że kujonka, to jeszcze taka dziecinna. A ty co? Znowu mnie obgadujesz? Malwina, wiesz, że tak nieładnie? Malwina, wiesz, że tak nieładnie? A wiesz, że ty jesteś pośmiewiskiem całej szkoły? Widziałaś się w lustrze? Tak. Widziałam i podobam się sobie. Dobrze wyglądam. O co ci chodzi? Dobrze wyglądasz? Te twoje dwie kitki. A i ten strój? Co ty na sobie masz? Co to za bluza? Z kosmitą? Tak, to moja ulubiona bluza. Bardzo ją lubię. Wiesz co? Coś ci powiem. Jesteś pośmiewiskiem całej szkoły. Jesteś okropna, ohydna. Przykro mi, kiedy tak mówisz. A, jakoś się tym nie interesuje, że ci przykro. Dawaj ten sprawdzian. Zostaw, chcę go pokazać mojej mamie. Nie miałam ani jednego błędu. Kujonka, jesteś głupia. Nie jestem głupia. Czemu zgniotłaś mój sprawdzian? Bo cię nie lubię. Idź stąd! Albo. Dobra, już idę. Głupia kujonka, brzydal! Brzydal! Jakie one są okrutne, nienawidzę ich. popłakała się, mała dziewczynka Beksa, Beksa, Beksa! Mama, już jesteś! No cześć, skarbie, czy dzisiaj byłaś grzeczna? Muszę przyznać, że Sara była dzisiaj naprawdę grzeczna, aż mnie zaskoczyła dawno nie była tak grzeczna. Właściwie to chyba nigdy nie była tak grzeczna. O, brawo! A co to za zmiana? Mama, bo ja cię opowiedzieć Roksanie, że byłam taka grzeczna w przedszkolu. Jakiej Roksanie? No tej z parku, co ją ostatnio poznałam i ona jest taka super. A, już pamiętam, ta nastolatka, tak? Tak, ona jest ekstra. Tak, była bardzo miła faktycznie. Chyba ma dobry wpływ na pani córkę. Sara była dzisiaj naprawdę grzeczna. Brawo! Dziękuję! No dobrze, idziemy do domu. Do widzenia! Do widzenia! Mama, a możemy iść do parku na zjeżdżalnię? Hmm, no w sumie, byłaś taka grzeczna. No, ja służyłam na nagrodę. Masz rację. Dobrze, chodźmy do parku. Wszystkie te dziewczyny w szkole są takie okropne. Wszystkie mnie wyzywają. Mam ich dosyć. Pomysł z piknikiem był super. Tutaj jest naprawdę bardzo fajnie. Aha, mi też się podoba. A później pójdziemy się pobawić? Ja też bym się chciała pobawić. Tak jak oni. Chciałabym znów być taka mała. Mamo, zobacz, tam jest roksiana. Roksiana! Roxana! Roxana! No, co ty nie słyszysz? Wołam cię! O, Sara, przepraszam, zamyśliłam się, nie słyszałam, że mnie wołasz. A co się stało? Dlaczego płaczesz? Nie chcę o tym rozmawiać. Rozmowa niczego nie zmieni. Ja zawsze rozmawiam z moją mamusią, jak coś mnie trapi, i mama rozwiązuje wszystkie moje problemy. Może jednak chciałabyś porozmawiać? Chodź, pójdziemy usiąść na ławkę. No no dobrze, niech będzie. Wyglądasz na taką smutną. Nie czy żebyś płakała? Moja córka bardzo cię polubiła. Mimo mi to słyszeć. Ja też cię polubiłam, Saro. A ja ciebie bardzo! Nie płać już, proszę! No dobrze, powiesz mi, co się stało? No bo wszyscy w szkole się ze mnie śmieją, że jestem dziecinna, że jestem kujonką. Najpierw mówię kujonka, a potem mówię głupia i już nie wiem, co mam robić. Co mam zrobić? Zmienić się? Zacząć się malować i być taka, jak, jak te wszystkie dziewczyny? Nie chcę taka być. O, ja też nie chcę, żebyś się zmieniała. Wiesz, Roxana, ja myślę, że jesteś wspaniałą dziewczynką i nie powinnaś się zmieniać. Ja też myślę, że jesteś wspaniałą dziewczynką, bądź sobą, a wszystko się ułoży. Chciałabym, żeby to wszystko było takie proste, ale w szkole to nie jest tak jak w przedszkolu, wiesz? No tak, to prawda. W szkole dziewczynki potrafią być wredne. Oj, nie wie pani nawet, jak bardzo wredne. No dobra, to co? Idziemy się bawić? Jesteś gotowa? Tak, jestem gotowa. Idziemy na zjeżdżalnię, a może pobawimy się w chowanego? Roxana, a ty lubisz się bawić w chowanego? Tak, uwielbiam się bawić w chowanego. No to może zapytamy tamtych dzieci, czy pobawią się z nami. Oni idą się bawić w chowanego. Razem będzie lepiej. No dobrze, chodź, zapytamy ich. Cześć! Chciałyśmy zapytać, czy możemy pobawić się razem z wami w parku chowanego? Będzie super, im więcej dzieci, tym lepsza zabawa. A ja jestem za! Chętnie się z wami pobawię. No to fajnie. To kto pierwszy szuka, a kto się chowa? Och ty na serio wolisz tę lemoniadę dietetyczną zamiast z cukrem? Ta z cukrem jest o wiele lepsza. Chcesz posmakować? Nie, ja dbam o linie. Nie mogę przytyć. Zobacz na mój brzuch, jaki płaski, jaki wyrzeźbiony. Robię brzuszki każdego ranka. Serio? Każdego ranka przed lekcjami? No pewnie chcę wyglądać. Po prostu przepięknie. Chcę być idealna jak te dziewczyny z Instagrama. 10. Uwaga! Szukam! Och, czy ty to widzisz? To Roxana, ta z naszej szkoły. Ona się bawi w chowanego? Nie do wiary. O nie, no co ty? To niemożliwe. Dziewczyny w jej wieku nie bawią się w chowanego. Zaraz was znajdę. A jednak bawi się w chowanego. Ty, czekaj, nagram ją telefonem, a potem puścimy ten filmik w całej szkole. Zostanie pośmiewiskiem jeszcze większym niż była! Dobra, dawaj, nagrywaj. Sara, zaraz cię znajdę. Jesteś, znalazłam cię! A, znalazłaś mnie tak szybko, a tamte dzieci też znalazłaś? Nie, jeszcze nie, ale zaraz znajdziemy je razem. To będzie hit, hit na całą szkołę! Aha, wszyscy będą się z niej śmiać! Romek, Twoja kryjówka jest świetna, ale widać twoje ręce. Jesteś za drzewem. O, znalazłyście mnie, ale i tak długo mnie szukałyście. No dobra, to została jeszcze Natalia. Zaraz ją znajdziemy. Mamo, widziałaś gdzieś Natalię. Widziała? A gdzie? A nie powiem, to byłoby niesprawiedliwe. <laughs> Twoja mama ma rację. same musimy ją znaleźć. Chodź, zobaczymy za mostem. Ja ją widzę, ale ty się chowałaś. Przecież widać cię z daleka. No właśnie, byłaś. <laughs> Niby widać mnie z daleka, a zostałam odnaleziona jako ostatnia. Dobra, tyle wystarczy. Mamy bardzo długie nagranie. Spadamy stąd. Następnego dnia. Hej, zobacz! Widziałaś? Zobacz, co wyprawiała wczoraj roksana w parku? Ona się bawiła z dziećmi w chowanego. wiem, która to roksana. Aha, znam ją. No faktycznie, zabawne. A w tym wieku bawić się w chowanego to śmieszne. Chłopaki, a My widzieliście? Spójrzcie tylko! Roksanko, jaka malutka, bawi się z dziećmi w chowanego w parku! Eee, dziewczyny, sorry, ale wy jesteście mega dziwne! Co? My jesteśmy dziwne niby czemu? Po co ją nagrałyście i po co pokazujecie to po całej szkole? Co mnie to obchodzi, czy roksana lubi się bawić? Jeśli lubi, niech się bawi! Hej, ja też lubię się bawić z moim młodszym bratem resorakami. Ach, to wy jesteście jacyś dziwni. Nie, to ty jesteś dziwna. Po co ją ośmieszasz przed całą szkołą? Jesteś okrutna. Ha, idę stąd, pokażę ten film komuś innemu. Fajnie wyglądasz w tej sukience, bardzo pasuje ci kolor błękitny. Dzięki. Mi też się podoba. Trochę się bałam, że wyglądam śmiesznie, ale w sumie jest taka wygodna. Hej, dziewczyny, chcecie zobaczyć coś bardzo śmiesznego? Możemy wam pokazać. Ja lubię się pośmiać. Co tam macie? Spójrzcie tylko. Roxana, dziewczyna z naszej szkoły, ona się bawi w chowanego w parku z małymi dziećmi. Ogólnie jest bardzo dziecinna. A co w tym śmiesznego niby, bo nie rozumiem. No jak to co? Wyobrażasz sobie bawić się w chowanego w naszym wieku? A ja bawię się czasem z siostrą w chowanego, bo ona uwielbia się bawić. Ha, jak ja bym miała siostrę, pewnie też bym się z nią bawiła. Co? Nie śmiejecie się z niej? Ha, niby czemu mamy się śmiać? Dziewczyny, widziałam, co przesyłacie, widziałam, co pokazujecie całej szkole, jak możecie. Wy jesteście jakieś dziwne, naprawdę. Aha, no właśnie, nam dziewczyny pokazują, jak się bawiłaś w parku wchowanego. Wow, jakie ty masz fajne podejście do małych dzieci. Dzięki, później pogadamy. Teraz jestem bardzo zdenerwowana. Yy. No co? Yy, co ci przeszkadza, że ja się bawię w parku z dziećmi? Lubię się bawić. No i co z tego? Coś Ci się nie podoba, to się nie patrz. Dobra, weź już przestań krzyczeć. Nie, nie przestanę! I wiesz co? Mało tego, że jestem dziecinna, jestem kująką, to jestem też skarżę I wiesz, co teraz zrobię? Pójdę do dyrektorki, a później do waszych rodziców. Już przestań! Stara do mi karę za to, że pójdziesz na skarżyć! No i bardzo się z tego cieszę! Nara! Ula la, Chyba mamy kłopoty! Ha! Dobrze wam tak! Jesteście dziwne! Obgadujecie wszystkich w szkole! To wy macie ze sobą problem, a nie ona! Ja ją bardzo lubię! Ja też ją lubię! Ona jest taka w porządku! Kiedyś mi pomogła z zadaniem domowym! Masakra! Hej, Roksada! Ktoś ci mówił, że jak się złościsz, to wyglądasz pięknie? Chłopaki, przestańcie się nabijać! Dajcie znać w komentarzu, czy wy polubilibyście Roxane i czy chcielibyście mieć taką właśnie koleżankę? Jeśli lubicie moje historyjki, toka boka, zachęcam Was do subskrypcji kanału Bajolanki. Bo... Bądźcie na bieżąco z każdą nową historyjką Toka Life World. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!